Boże, czy wy to widzicie? <laughs> A ja się dziwię, że mi widzowie na pani mówią. <gasps> Ratunku. Cześć, tutaj Elfik. Dzisiaj na kanale będzie o jednej z najtańszych i najłatwiej dostępnych technik, która wbrew pozorom nadaje się nawet do hiperrealizmu, czyli o długopisach. Poprzednim razem, kiedy opowiadałam o długopisach, to skupiałam się raczej na tym, jak uzyskać nimi taki gładki efekt, a dziś opowiem co nieco o mieszaniu kolorów. To, o czym będę dzisiaj mówić, bazuje się głównie na wiedzy zdobytej z kanałów prowadzonych przez mistrzów tej techniki oraz na podstawie moich doświadczeń z odtwarzaniem tych właśnie porad. Nie jestem jeszcze psychicznie gotowa na to, żeby stworzyć wielkoformatowy rysunek hiperrealistyczny w tej technice, dlatego dzisiaj skupimy się na troszeczkę prostszym portrecie, ale do hiperrealizmu też kiedyś dojdziemy. Zapraszam do oglądania. Chyba dość często wspominałam, że długopisy to jedna z moich ulubionych technik. Przyzwyczaiłam się do niej, kiedy byłam w szkole, bo sporo rysowałam na lekcjach, a ten długopis zawsze w piórniku był. I podobno są dowody na to, że rysowanie pozwala lepiej skupić uwagę, więc no. W każdym razie właśnie te lata praktyki sprawiły, że nauczyłam się wyczuwać długopis i tworzyć nim nawet najjaśniejsze tony. Postanowiłam, że będę dążyć do tego, by kiedyś wykorzystać je nawet do hiperrealizmu, ale na razie poćwiczę na mniejszym formacie. Właśnie, bo warto chyba zacząć od jednej bardzo ważnej informacji. W wielu przypadkach hiperrealistyczny efekt jest wynikiem używania dużego formatu. Jeżeli ten sam rysunek wykonamy na formacie A trzy i A cztery z zachowaniem takiego samego poziomu szczegółowości i jeśli tym rysunkom potem zrobimy zdjęcia i te zdjęcia będą wtedy tej samej wielkości, ale ten większy format będzie miał więcej szczegółów. Jeśli rysujemy na dużym formacie, to ten rysunek fotografujemy z pewnego oddalenia i linie długopisu są też mniej widoczne. Dobra, to wiem, że to jest bardzo zagmatwane, ale chodzi mi o to, że kiedy patrzycie na rysunki mistrzów, to nie myślcie sobie, że sami nie dacie rady czegoś takiego wykonać. Dacie, tylko trzeba do tego dużo cierpliwości i czasu, żeby zamalować długopisem dużą powierzchnię. Kiedy oglądacie filmik, na którym ktoś rysuje portret, to zwróćcie uwagę na to, jak duża jest głowa na portrecie w stosunku do ręki, która ją rysuje. Na formacie A cztery twarz jest mniej więcej wielkości dłoni, więc jeśli widzicie, że jest większa, to pewnie ktoś rysuje na formacie większym. Krzysiu, wstaw mi tutaj przebitki z innych kanałów.
Żartowałam, tak naprawdę to sama montuję filmiki i bardzo lubię ten moment i nawet jak kiedyś będę bogata, to też będę sama montować swoje filmiki. Przepraszam za odejście od tematu. Dobra, pogadajmy trochę o sprzęcie. Ja zamówiłam za dwadzieścia trzy złote komplet długopisów marki Staedtler, chyba tak to się czyta. Mam wrażenie, że dość mocno plamią, ale ich kolory są dość naturalne. Niestety brakuje mi żółtego, ale o tym zaraz. Widziałam, że mistrzowie tej techniki bardzo lubią taki wielokolorowy długopis, który pewnie wielu z nas miało lub nawet ma do dziś. Ja także taki kiedyś miałam. Chyba kupiłam go w sklepie typu wszystko po cztery złote i pamiętam, że mój egzemplarz miał nieco jaśniejszy tusz, więc to wszystko ułatwiało. Kolory były naprawdę naturalne, niestety także mocno plamił. Rozwiązaniem na plamienie może być wycieranie końcówki długopisu o chusteczkę. Niestety to nie zawsze działa i trzeba ten fakt zaakceptować, bo widziałam nawet u osób zaawansowanych, że to się zdarza. Tylko znów muszę dodać, że jeśli praca powstała na dużym formacie, to na zdjęciu tej pracy tych plamek nie będzie widać, chyba że na zbliżeniu. I wreszcie czas na omówienie kolorów. Jak pewnie wiecie, bardzo lubię używać zgaszonych czy wręcz brudnych odcieni do rysowania skóry. Tym razem wyszłam ze swojej strefy komfortu i używałam wyłącznie czystych, nasyconych kolorów. Nie dlatego, że chciałam, dlatego, że nie miałam nic innego do wyboru. Bo jak wiecie, długopisy nie mają dużej palety i możemy zapomnieć o naturalnych odcieniach. A tym bardziej o odcieniu beżowym. Nie wiem, czy ktoś widział kiedykolwiek długopis beżowy? Jeżeli tak, to dajcie znać. Dobra, oto sposób na rysowanie jasnej skóry, który proponuje Allan Barbeau. Zaczynamy od długopisu różowego i pokrywamy nim linię ołówka, a następnie czekamy, aż wyschnie. Później znowu nakładamy cienką warstwę różowego, a następnie neutralizujemy go kolorem pomarańczowym. Kolejny odcień jest żółty i tu się pojawia problem, bo na przykład ja nie mam żółtego. Następnie brąz, a na końcu czerń. Ja osobiście wolę zamiast różu używać fioletowego, dlatego że pomarańczowy i fioletowy połączone ze sobą się bardziej neutralizują niż róż i pomarańcz. Skóra ma jednak taki chłodnawy odcień. Ja używam też do malowania cieni koloru niebieskiego, bo jego też można zneutralizować pomarańczowym w razie gdyby coś się nie udało. I jeżeli warstwa wyszła za ciemna, to da się to lekko rozjaśnić gumką do mazania. Widziałam, że inni także tak robią. Podobną kombinację kolorów do rysowania skóry stosuje Mostafa Khodeir. Nawiasem mówiąc, to właśnie jego filmy były dla mnie inspiracją do trenowania rysunków długopisem. Jak wiecie, kocham rysować osoby starsze, bo ich skóra jest moim zdaniem fascynująca. Bardzo polecam też filmiki Joana Londoño, bo tam rysunki są sfilmowane pod różnym kątem i widać wszystko jak na dłoni. Na przykład jak wygląda w zbliżeniu długopisowa powierzchnia. Specjalnie sprawdziłam, jak wymówić jego imię i na szczęście na swoim Instagramie miał filmik, jak odbiera jakąś nagrodę i tam było słychać imię.
I znów przy okazji chciałabym zwrócić uwagę na dość duże formaty prac. Ja swój rysunek zbudowałam w taki sposób, że twarz starałam się robić gładko, a im bliżej brzegu kartki, tym bardziej pokazywałam widoczność kresek. Kreskowanie jest moim zdaniem bardzo przyjemne i nie mogę się od niego powstrzymać. No i na końcu dodałam detale, detale, <laughs> detale białym żelopisem, bo czemu nie? Chyba zapomniałam powiedzieć, kogo ja właściwie narysowałam. Pozdrawiam serdecznie tych kilka osób z Instagrama, które zgadły. Otóż jest to Rope z Medicusa, czyli książki, którą niedawno czytałam, a która wskoczyła wysoko na listę moich ulubionych książek. Zdjęcie pochodzi z ekranizacji, a ja akurat jej nie widziałam, ale moim zdaniem ten aktor bardzo odpowiada wyobrażeniom tej postaci. Medicus to opowieść o osieroconym chłopaku, który żył w średniowiecznym Londynie, a wyruszył do Isfahanu, by zostać medykiem. Spora część książki to opis jego długiej podróży, miast jakie mijał, ludzi jakich poznawał, języków jakich się uczył i jest bardzo wiele pięknych, dokładnych opisów. No, coś pięknego. Polecam. Basia z Elfik T V. No i to tyle, a teraz może przejdziemy do tradycyjnego Q and A. Shall we? Jak zwykle przypominam, że jeżeli chcecie, aby wasze pytanie miało szansę pojawienia się w odcinku, to napiszcie je w komentarzu pod najnowszym filmikiem z literką P w nawiasie kwadratowym. A ja czytam pytania. Jakich kredek używasz najczęściej przy realistycznym rysowaniu? Do tej pory zazwyczaj używałam polichromosów, teraz trenuję z Caran d'Ache Luminance, ale chyba jednak wrócę do polichromosów, bo to polichromki okazały się moimi ulubionymi kredkami. Bardzo też lubię zwykłe kredki Krico, które bardzo często polecam, i Faber-Castell Jumbo. Pytanie od Weroniki Najduch. Studiowałaś kulturoznawstwo? Jak rodzice zareagowali na wybór takiego kierunku? Oczywiście nie twierdzę, że jest zły, po prostu ciekawie mi się słucha o wyborze kierunków i studenckich historiach. Pewnie dlatego, że ten wybór już bardzo niedaleko. Wiecie co, jak zareagowali rodzice? No, moi rodzice są dosyć wyluzowani, jak pewnie zdążyliście zauważyć, i dla nich, no oni nie oczekiwali ode mnie, że ja pójdę na prawo lub medycynę. Na kulturoznawstwo też zareagowali w porządku. I co mam, co wam mogę powiedzieć? Dla mnie kulturoznawstwo było fascynujące, bo mogłam uczyć się zarówno o rzeczach, które mnie interesują, jak i rzeczach praktycznych, bo ja wzięłam sobie rozszerzenie turystyka kulturowa, czyli w moim przypadku ja byłam bardziej nakierunkowana na bycie przewodnikiem i na właśnie łączeniu kultury z turystyką. Dzięki temu miałam też okazję mieć bardzo ciekawe zajęcia, jak na przykład mm, historia sztuki, czy historia kościoła, czy też hotelarstwo i naprawdę to był dokładnie miks rzeczy, które mnie interesowały. No i wydaje mi się, że koniec końców to mi bardzo pomogło w życiu. Aczkolwiek można się nie zgodzić. Elfik, czy masz chłopaka? Nie, bo Martin Freeman powiedział, że jest jeszcze za młody na poważny związek.
Ile miałaś lat, jak zaczęłaś rysować? dwanaście. Która z twoich podróży sprawiła, że zaczęłaś postrzegać świat inaczej? Która była dla ciebie najważniejsza, a która ci się najmniej podobała? Zdecydowanie najważniejszą podróżą mojego życia była podróż do Nowej Zelandii, ale myślę, że opowiadanie o tej podróży byłoby zbyt długie, bo, bo byłoby zbyt długie, dlatego po prostu podlinkuję Wam w karcie albo w opisie filmik na ten temat. I to była podróż, która naprawdę zmieniła moje życie i sprawiła, że zdecydowałam, że, że chcę się zmienić i że chciałabym żyć zupełnie inaczej niż do tej pory. To było w dwa tysiące szesnastym roku. A która Ci się najmniej podobała? Ciężko stwierdzić. Ja już w tym momencie nie podróżuję dla wrażeń, tylko podróżuję, właściwie to znaczy teraz nie podróżuję, ale zazwyczaj yy, ja podróżuję dla samego podróżowania, po prostu po to, żeby posiedzieć sobie w hotelu i, albo w kawiarni i tam pracować. Różnie. Ile czasu zajęło Ci nauczenie się swojego outro? <laughs> W sumie do dziś zdarza mi się zapomnieć. Pamiętam, że ja to zaczęłam mówić w dwa tysiące piętnastym, to outro swoje. I tak jakoś stwierdziłam, że w sumie to fajnie brzmi i zaczęłam je mówić w każdym filmiku, a kiedyś właśnie to się zaczęło chyba w dwa tysiące piętnastym. Ile masz wzrostu i lat? Wzrostu metr sześćdziesiąt pięć, a lat... Ratunku. Nie jest pierwszy jakby co. Niestety dwadzieścia osiem. Dobra, wiem, że to jest dużo, ale jeżeli bylibyście na tyle uprzejmi, to bardzo proszę, byście zwracali się do mnie po imieniu, a nie przez pani, bo się czuję jeszcze starzej niż, niż jest naprawdę. Czy narysujesz kiedyś jakąś postać z filmu Avatar Jamesa Camerona? Kiedyś rysowałam i specjalnie na potrzeby tego filmiku sobie wygooglałam ten rysunek i zapamiętałam, że to było ładniejsze. No i to wszystko. Jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć!